Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić takiego slajma z mąki, płynu do naczyń oraz barwników. Widzimy się za chwilę. Potrzebna nam będzie mąka, obojętnie jaka, płyn do naczyń
Oraz barwnik, opcjonalnie jak się chce.
oraz barwnik. Do miski dodajemy 3 duże łyżki mąki. Dobrze, wsypaliśmy już mąkę. Teraz dolewamy płyn. Płynu dolewamy tyle, aby wyszła gładka masa, jak na przykład do ciasta do pizzy. Dobrze, mieszamy.
Będziemy dodawać płynu.
Justyna tutaj dodaje właśnie płyn i miesza.
Mniej więcej płynu musi być tyle samo, ile mąki.
Widzimy się za chwilę, jak dolejemy już wystarczająco kleju.
No już.
Przepraszam, płynu do naczyń, a nie kleju. Wyszła nam taka masa, więc musimy dosypać jeszcze trochę mąki. Więc teraz wyszedł nam taki slime i będziemy go farbować. My akurat farbujemy slime'a na czerwono. Nam farba się tak fajnie rozpuściła i teraz ugniatamy, aby pofarbował się na czerwono, więc my zrobimy cięcie i pokażemy Wam slime, jak już go zafarbujemy. Właśnie tak wyszedł ten slime, jest w jednolitym kolorze, fajnie się rozciąga, jest miękciutki, no i bardzo fajny do zabawy. Teraz pokażemy Wam dwa slajmy. Powiedzcie, który jest lepszy, miętowy czy taki różowawy. Mi bardziej się podoba ten miętowy, jest bardziej jednolity i bardziej się rozciąga. Więc pa pa!
Pa.